18 kwiecień, community Minecrafta jest ucieszone, ponieważ wyszła kolejna gra, czyli Minecraft Legends, czyli taka jakby strategia, czy coś takiego, więc ja sobie pomyślałam, no muszę w to zagrać. Zobaczymy, czy to jest taka faja, tak jak Minecraft Dungeons, czy może będzie to dobre. Więc wchodzimy do gry. Dobra, to którego? Biorę tego. I w co ja mam grać? Bedrock Moment.
Się do akcji, a my zaczniemy.
Okej. No i gdzie ja mam lecieć?
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go.
Nie gadaj. Fortnite? O. Dobra.
Dobra robota.
No dobra. To teraz w którą stronę się udać? Tu mnie coś prowadzi. Co to lata? Weksy? Nie, ptaki. Niech tu mi skopie. Tu mi skopie. Tu mi skopie. Ale ja będę potężny. Ej, dobra, ja w końcu wiem, o co chodzi z tym znaczkiem. To chodzi o to, że jest wioska tam atakowana. Czemu ja dostałem jakiegoś... Jakiego kopa to ma? Moje ulubione rzeczy od dzisiaj. Nie, ja lubię te krzaczki. Tu jest wioska i ja do niej idę. Bo jest dojechana.
Ta wioska jest atakowana. Idź do niej.
Dzięki za info.
Trzeba powstrzymać te małe różowe potworki.
Dobra. Głośniej się nie dało?
Szybko, szybko!
X, X.
Musisz pozbyć się wszystkich piglinów.
Czekaj, to ja pod X-em? Chodźcie. No jest. I co, już po? Nice. Szybko było. To postawię to tutaj.
Woda znowu.
Postawiłem jeden dom i wszystko odbudowane. Czekaj, czekaj, czekaj. Czy ja to mogę wszystko skopać? Ale to jest potężne. Dobra, więc lecimy na następną wioskę. Mamy ją. X i nawalamy. Ja już mniej więcej rozumiem, jak działa ta taka chata stolarza. To chyba powinienem ją postawić i ona będzie naprawiać, czy coś takiego? Spróbuję. Tu wieżyczkę, tu wieżyczkę i tu wieżyczkę.
Wiesz bronę tej wioski.
Jeszcze jedna? No dobra, niech będzie tutaj. No dobra. No to tak. Stawiamy to gdzieś tu.
Tu w ogóle są jakieś z łukami. Znaczy w sumie to pigliny miały kusze, ale dobra.
Udało się! <laughs> Haha, wioska została uratowana! Wiedzieliśmy, że dasz radę. Jeśli uda ci się zniszczyć posterunki piglinów otaczające wioskę, może odeprzemy tę inwazję.
Dobra, nie wiem co będzie w przyszłości, ale zbuduję tu jeszcze jakiś mur. Oż kurde. Ładne to.
Nienawidzę podziwiać osiągnięć ich inżynierii.
A dobra, to jakoś się niszczy. Dobra, zniszczyłem. W sumie to oni zniszczyli. Tamci sobie poradzą jakoś. Tak, to tak działa. Muszę to tak zniszczyć. Dobra, już wiem co robić w tej grze. To lawa jest, boję się wskakiwać, ale dobra. Jakiś filmik się w ogóle włączył. Ej, skoro tu jest creeper, to on co, będzie tak wchodził jak w zwykłym Minecrafcie w te pigliny i tak rozsadza wszystko?
Do czego to doprowadzi?
No chyba tak. Jakiś pytajnik tu mam.
Tego można by użyć przeciwko piglinom.
Skrzynka. Ile lazurytu dostałem?
Hey now, you're an all-star. Get your game on, go.
O kurde! No to już nieźle. Tu lawa jest. Czekaj, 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 czekaj. Ja tu muszę chyba rampę wybudować.
Lawa? Tutaj? Zdecydowanie nie doceniliśmy ich poziomu zepsucia.
O kurde! Ja wpadłem.
Pamiętasz rampę?
Oni mi to rozwalą. Tak, oni mi to rozwalą. Tutaj w ogóle jakiś uzbrojony osobnik jest. Ej, ale szczerze, mnie tak zastanawia, jak sobie teraz patrzę na te pigliny. Narobili tyle wariantów jednego moba, a w Minecrafcie dostajemy, może nie wiem, maksymalnie na jedną wersję, nie wiem, 3 moby. To chyba wszystko. No, to wszystko. A nie, tutaj są! Padło.
Dzięki rozbiciu tych wszystkich posterunków udało ci się zebrać całkiem sporo pryzmarynu.
Dobra.
Przynieś mi go do źródła przeznaczenia, a pokażę ci, jak zbudować coś bardzo przydatnego.
Aha. No w końcu się przyda ten pryzmaryn na coś. A ja się zastanawiam, pewnie będzie taka sytuacja, że się niszczy to, w sensie, że pigliny zaatakują to źródło przeznaczenia czy coś takiego, bo no to jest takie typowe pole do bitwy, co nie? I co ja mam? Otworzyć śpiewnik.
Bardzo dobrze. Tutaj będą przechowywane wszystkie cudowne melodie, których się nauczysz.
Tutaj. Ulepszenie zbierz żelazo.
Śmiało. Przewróć.
To jest takie coś, że to po to są te żelaza takie w losowych miejscach rozmieszczone.
Teraz, gdy masz już dostęp do żelaza, możesz go używać do budowania wszelkiego rodzaju nowych budowli.
Czyli co, gdzie ja mam iść? Tam?
Czekaj, ostatnia uratowana wioska to była ta tutaj. Chociaż tu jest żelazo.
Ta wioska jest na razie.
Szybka podróż? Co jest? To po co ja przez tą całą mapę chodziłem? Daleko to jeszcze? Aha, dobra, po co ja przez te góry idę? Dobra, niech najpierw ten syf zniszczą. Ty, bo ja nie mam w ogóle armii. I ci mi niszczą tu. Dobra, to tak, trzeba... Te z minerałów pewnie są jakieś mocniejsze, co nie? To niech oni mi tu niszczą. A ja otworzę wieśniaki. Jaki menel. Dobra, teraz już to musi paść. To zaraz padnie. I teraz jeszcze tylko to. F. O. Co jest? Ej, to jest ta kostka z Minecraft Dungeons. Ej, można narobić tyle teraz teorii. Jakieś czołgi w ogóle, kurde, nie wiem. Co to się dzieje?
Jej bazy jeszcze nie widzieliśmy, ale jesteśmy pewni, że razem damy radę zwyciężyć.
Oj, oj. To czekaj, to jakaś studia tutaj była do zbudowania. Ja se to zbuduję, bo czemu by nie? Jakie to wielkie. Mam wszystko, mam wszystko, mam. Mam ludzi, nie mam ludzi. Ty, Hoglin! Ich tu jest! Czemu ja dostaję jakimiś kulkami? Skąd te kulki lecą? Dobra, to niech zniszczą chociaż te pigliny na początku. A skąd to leci? Co jest? Jaki gigant? Ile ich tu jest? Ty, bo ja nie mam w ogóle już ludzi. Dobra, niech wszyscy idą. Ja nie... Aha, ja nie wiem, czy ja tego portalu nie muszę zniszczyć. Tam jest ten hoglin głupi. Tu jest jakiś ten! Jakiś piglin zapotężny. Dobra, wycofać się muszę. Ja muszę zniszczyć ten portal do Netheru, bo jeżeli będę niszczyć wszystkie respy, to mi to zejdzie z jakąś więcej niż godzinę. Dobra, ja po prostu im będę kazała, ja sobie muszę chodzić gdzieś tu po bokach. Dobra. Ja lecę po resztę. Nie jakość, a ilość. Da się jakoś zwiększyć ilość tych osób, które mogę jakby zatrudnić? A why? Ej, jestem ciekaw, co się stanie, jeśli byś padł. Dobra, udało się pokonać. Ostatni. O, kurde.
Ej, takie to pow koniec gry. A nie jednak, ojojoj. Ale szkoda. A tak ogólnie to na tym pięknym aspekcie kończymy to, bo w sumie już pewien etap tej gry zakończony jest. Dobra. Zrobiłem. Do widzenia.